Pierwszą kolejkę lubuskiej czwartej ligi zakończył mecz Beniaminków. Niewiele brakowało, a spotkanie by się nie odbyło, bo pogoda mocno dawała się we znaki. Ale ostatecznie z opóźnieniem mecz się rozpoczął. Stal Sulęcin podejmowała inną Stal z Jasienia i po 90 minutach oba zespoły podzieliły się punktami, bo na boisku padł remis 2-2. Wszystkie bramki padły w pierwszej połowie, a z wyniku bardziej zadowoleni byli gospodarze.
Ja jestem zadowolony. Pierwszy mecz. Wielu zawodników dzisiaj debiutowało w ogóle na poziomie czwartej ligi. Wielu zawodników młodych. Więc jak to się mówi, pierwsze koty za płoty i jesteśmy zadowoleni z tego meczu.
Goście z Jasienia byli w tym meczu stroną zdecydowanie przeważającą, stąd po meczu pewien niedosyt w ekipie Stali Jasień.
Duży niedosyt, 85% przy piłce posiadania, dużo sytuacji naszych bramkowych, no niewykorzystane, tak. Rzut karny tutaj Artura też, gdzie mogliśmy na 2-1 strzelić, później na 3-1. Strzeliśmy bramkę i mieć mecz pod kontrolą, a tutaj gdzieś tam dwa nasze proste błędy i daliśmy pożywkę dla zespołu gospodarzy.